Paczek też powinien mieć.
A już robiłem jakiś czas temu i to już.
Dismontujcie pod Awalonem.
Dysmontujcie pod na tym Awalonie.
Jestem, ale...
Wraca, wraca.
Gdzie? Gdzie?
Na dół jedzie.
Zamknę ją, luz.
Nie, poczekaj, on tutaj się kręci.
To dismontujcie.
Ja jestem przed tym.
Zobaczcie jego set, tak z ciekawości.
Jest.
Gdzie on jedzie?
My montujemy
Jedzie kolega do niego, jedzie kolega od góry, od Enki pinguje.
Tu na dismoncie idzie do was.
Round one.
Dzik normalny, dzik normalny.
Na dismoncie idzie Greatax.
Fight.
Tutaj.
Ping. Pinguj.
I to taki soczysty 1500 IP tutaj.
Ich jest paru, będziemy się napierdalać.
Falena mają jakby co.
No, dobra, zmień te spele.
Alkus, ty na tym klikasz to, bylebyś trafił w killera.
Dismontują. Nawalamy, nawalamy, nawalamy.
Idę.
Klika?
Nie mam przypału jak coś.
Ej, tu heal jest od dołu jak coś.
Spoko. Chodź do góry.
Przepalam się.
Dobra, ja biorę healera. Siadam na healu.
Pomagam ci, Kenshi.
Weź szklarka healnij, szklarka. Akoli.
Ja sam spadam. Ja muszę przeżywaj.
Weź ten. Dobra. Kurczak to healer ich. Jepotę, podrzucam. Przerwałem. Przerwałem.
Idę na kuszę.
Gonię 5.
Nie, nie daj. Nie, kurwa.
Lutuj ktoś tam, lutujcie tam chłopaki.
Dobra,
Dogonię.
Nie lutować.
Alkus lutuj. Pozwalam.
Zabić wszystko.
Alkus lutuj.
Nie mogę.
Aha, to ten ma...
Te poty odporności.
Jadą tu, jadą. Napierdalam się.
Ale montują czy... A, walą ciebie.
Chodźcie, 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 bo się napierdalam.
Uciekaj w naszą stronę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Round two.
Nie wiem, czy nie za wcześnie trochę.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra.
Fight.
Przepalają się.
Przepalają się, ja też się przepalam. Siadam na kostur. Jestem na kosturze.
Olcia jest na mnie.
Mhm. Ej, Akoli napada, Akoli napada.
Ja na healu byłem.
Tak, ja też.
Kurwa.
Bez killera.
Ta, to wszyscy padamy teraz.
Ja. Albo może nie? Ja idę stąd.
Chodź Tonuś, chodź, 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 Tonuś, chodź, chodź.
Tomek, patrz, patrz, patrz.
Spierdalaj. Zatrzymaj się.
Dobra, uciekajcie, ja ten.
No to
Dobra, też spierdalam.
mówię, uciekajcie dopiero jak już wszedłem na 10 HP.
Dobra, słuchaj, teraz ci wytłumaczę.
Final round.
Od dołu, przepała.
Jedzenie, jedzenie.
Fight.
Łapie.
Ta, Feniksa.
Siadają na chwilę wam.
Spokojnie, spokojnie, jak u siebie, bijemy się, bijemy się. Zabijcie te birposy. Mają druida, druida mają. Chodź, Karek, ucieknij.
Oni dostali tam
Spokojnie,
Jak chcecie
wszyscy wave'a jakby,
spokojnie.
heala, to cofnijcie minimalnie, bo ja was nie podhealuję, jak wy jesteście.
co?
No, cofnij się, cofnij się, cofnij się.
Heal wam pada.
Cofnij się, cofnij się, spokojnie, spokojnie, nie padnę.
Dobra, healuję wszystkich.
Spokojnie, bijcie, bijcie. Mamy czas, jeden padł.
Jeden leży.
Zaraz drugi, zabijcie go, zabijcie Olusie, Olusie zabijcie.
Teraz drugi.
Pomóżcie tu.
Orcia leży. Już leży.
Dobra, cofnij szkarek, cofnij szkarek, dobra. I
Nie, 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 ja
Dobra,
gonimy już, gonimy.
indyj.
mam was wszystkich.
I gonimy już do końca.
Uwaga, ściana jest.
Złapię, złapię go.
Jest we dwóch.
Jest.
Co power robić?
Bijam.
Nice.
Łapcie.
Mamy to.
Dzik zmontował.
Jest! Kurde!
Jeden zmontował i uciekł.
Zostańcie na tym. Dobra, ten nie ma ciemnego.
Nice.
Nice.
Ja go dogonię.
Dobra, on ma buty na blinka, to nie zlutuję.
Ja go dogonię.
Dobra, ja mam buty.
Spokojnie, ja go dogonię.
Ej, okej.
Tak.
Co?
Mamy.
Dobra, wszyscy.
Dobra.
Ej, chłopaki, spierdalamy.
Gdzie są? Spinguj. Kliknij P. Dobra, powiedz, jak cię Poczekajcie, poczekajcie. Niech...
To dismontuj ten sztonek tej.
Jest dzik.
Hey baby!
Ja nie mam trud.
Ja też nie mam tej.
Okej, ale oni
Zresztą ciężko go będzie.
Chuj w to, mam ten, mam jelenia.
odjechali. Na E odjechali jak coś.
Ta, mam jelenia, frajera.
A dobra, jelonek. A tu jest przewóz, bo i
Oni się...
To jest pożoga! To jest pożoga!
kurwa. Bić pożogę, bić pożogę, pożoga, pożoga.
Jest Shadow Caller. Oni są w Gucci setach.
No to nic, pożoga nie
Dobra.
Nie wywalcie się ze wszystkiego.
pada.
Oni są na Avalona.
Nie stakujcie się, nie stakujcie się.
Uciekajcie, uciekajcie. A nie, ich zabijecie.
Zabijcie pożogę.
O kurwa.
Bijemy się z nimi, bijemy się, spokojnie, bijemy się, przepalcie się, przepałka i lecimy z kurwami.
Bijemy.
Spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jak u siebie, kurwa, nie strajcie, nie strajcie. Dawaj, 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 buław to, buław to, buław to.
Buła tu!
Ładnie, ładnie, ładnie.
Tak, wybije.
Mają dwóch healera. Dwóch healerów mają. Jakby ktoś...
Dwóch padło.
Oni mają więcej, bo to jest set.
Dobra, mam
Biję drugiego.
Oni mają sety na Avalony.
Frosta.
Sobie chyba.
Łapię. Dobra, są złapani tutaj w dwóch na pingu. Dawaj, szklerek.
Mamy jednego.
Healer?
Kasuj, kasuj Frosta, kasuj
Okej.
Ze sztonkiem zabiliśmy ziomka.
Frosta. Kasuj Frosta ktoś. Dobra.
Tutaj na pingu na dwóch typach. Tank i...
Nie mają healerów.
Tank 8-2 ładny jest. Podoba mi się.
Leży.
Dobra, lecę dalej.
Tonek, zbierz jak możesz.
Biegnę.
Jest.
Tu jest jeden na pingu.
Na teren ucieka chyba. Tylko nie wiem, czy to jest ich teren.
Będę, będę, będę. Za 5 sekund mam ten, mam grala. 4, 3.
Ja pinguj gdzie jesteś, pinguj gdzie jesteś, bo ja na healu dojeżdżam dopiero.
Tu na dole jesteśmy. Dobra,
Dobra, z
Nie
będę go miał, łapię.
terytorium?
wiem, gdzie oni uciekają. Dobra. Ja bym zostawił, bo...
Złapałem grala.
Łapcie, gonimy do końca.
Dobra, bierzcie tego, a ja się tym zajmę. On nie powinien mi uciec.
Kto jest tam u góry kropką?
Tu.
Kto awkuje?
Nie, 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 ja jestem na dole.
Dobra, on się zamknął w kablu.
Ja już jadę z Minucim.
Kurde,
Za mną.
jakbym miał
Zatrzymuję. Dobra, na stunie, bicie. Nice. Zabiłem.
Tu.
No.
Tu, chodźcie.
Zebraliście tamtych?
Tanka gonię, 8-2.
Dobra, nice.
Mają Avalona tutaj.
Wichonka.
<laughs> A tank uciekał do Avalona.
Wbijamy im, chodźcie, wbijamy.
Wszedł do Avalona. Tak. Ja stoję na wejściu. Jakby, chociaż...
Zlutowałem, spokojnie.
Nie, oni byli, przecież oni mieli sety. On poczekaj i zostańcie tam przy wejściu. My go tu... Kurwa, wszyscy biją?
Ale kot się wyjebał?
Dobra. Nie, ale chaos jest.
A mi pokazuje, że jest poza ten.
Ładnie było, panowie. Kolejna piękna rzecz.
Cicho, kurwa, wszedł do Avalona, zamknij.
6.5 hours later.
Nie, dobra, zostań, nie bardzo.
Ty. Jeb.
Wyszedł.
Wiesz.
Jest.
Jak... Myślałem, że mu się zdąży bańka kurwa załadować, zanim <laughs> go załaduje.
No, też tak myślałem.
Na stunie jest.
Dajcie mi go zlutować, proszę.